Cześć. Mity o herbacie. Największe herbaciane mity. Dzisiaj przedstawię kilka najczęściej powtarzających się mitów o herbacie i postaram się krótko wyjaśnić, dlaczego są mitami, czyli po prostu obalić te mity. Mitów o herbacie jest całkiem sporo. Wiele osób pisze, mówi o herbacie. Te mity się powtarzają od lat. Na szczęście nasza wiedza, ogólna wiedza społeczeństwa o herbacie jest coraz większa. Wiedza naukowa jest coraz większa, więc wiele mitów, które były uważane za prawdę wiele lat temu, dzisiaj zostało już obalone. Mit pierwszy. Herbata odwadnia. Trudno sobie wyobrazić, żeby napój składający się w 98 albo nawet w 99% z wody mógł odwadniać. To tak jakby powiedzieć, że woda odwadnia. No i właśnie, herbata należy do tej samej kategorii co woda. Jest hipotonikiem, czyli nawadnia w podobnym stopniu co woda. Ten mit o tym, że herbata odwadnia, wziął się prawdopodobnie z tego, że herbata zawiera kofeinę. A kofeina rzeczywiście ma właściwości moczopędne i lekko odwadniające. Ale żeby kofeina rzeczywiście mogłaby nas odwodnić, trzeba by jej spożyć całkiem sporo. W herbacie kofeiny jest za mało, żeby efekt nawodnienia pochodzący z wody w herbacie został przez nią zneutralizowany. Dlatego herbata nie odwadnia, a wręcz nawadnia. Mit drugi. A właściwie kilka mitów. Mity o kofeinie w herbacie. W poprzednim micie wspomniałem właśnie, że herbata zawiera kofeinę i być może część z Was się zdziwiła, że mówię o kofeinie, a nie o teinie. Kofeina i teina to są dokładnie te same substancje. Ta substancja została jako pierwsza odkryta w herbacie i wtedy nazwano ją teiną. Ale z czasem, jak wiedza naukowa postępowała, zmieniono tę nazwę na kofeinę. I obecnie w pracach naukowych, pisząc o składzie herbaty, nie mówi się o teinie, lecz o kofeinie. I myślę, że warto, żeby właśnie mówić w ten sposób. Kofeina, nie teina, gdyż dla niektórych może to być mylące. Może powodować wrażenie, że teina w herbacie to coś innego niż kofeina w kawie. A tak naprawdę jest to właśnie dokładnie ta sama substancja. Kolejnym mitem o kofeinie w herbacie, chyba najszerzej w Polsce rozpowszechnionym, jest to, że krótko parzona herbata pobudza, a długo parzona herbata relaksuje.
I w zasadzie trudno dojść do tego, skąd ten mit w ogóle się wziął. Nie ma żadnych naukowych podstaw, żeby uznać go za prawdziwy. Co więcej, kofeina w herbacie wydziela się do naparu przez bardzo długi czas, przez bardzo długi czas parzenia. Nawet przez 15 minut parzenia cały czas zawartość kofeiny w naparze herbaty wzrasta. A skoro zawartość kofeiny w naparze wzrasta, to ta herbata staje się coraz bardziej pobudzająca. Niektórzy starają się usprawiedliwić ten mit tym, że kofeina w naparze herbacianym z czasem wiąże się z innymi związkami i przestaje działać pobudzająco. Być może tak rzeczywiście jest. Kofeina ma tendencję do łączenia się w nanozbitki z innymi substancjami, ale następuje to dopiero, kiedy herbata znacznie wytraci temperaturę, a po drugie nie ma chyba dowodów na to, że kofeina wchodząca w skład takich zbitek przestaje pobudzać. Ostatni mit o kofeinie jest taki, że herbata czarna pobudza bardziej niż herbata zielona, a czasami wręcz odwrotnie się mówi, że herbata zielona pobudza bardziej niż herbata czarna. Tak naprawdę kolor herbaty nie ma żadnego wpływu na zawartość kofeiny. Na zawartość kofeiny w herbacie ma wpływ wiele czynników, na przykład termin zbioru, standard zbioru, szczep krzewu, a nawet pogoda i jeszcze wiele, wiele innych czynników. Ale bardzo mały, praktycznie znikomy wpływ na zawartość kofeiny ma sposób obróbki herbaty. Dlatego jeśli weźmiemy herbatę z tego samego zbioru, jedną partię zebraną w ten sam dzień z tych samych krzewów i z części tej herbaty zrobimy herbatę zieloną, a z części herbatę czarną, to obie te herbaty będą miały praktycznie tyle samo kofeiny. Kolejny mit. Herbata czarna fermentuje. Powtarza się to bardzo często i nawet w prawie herbata czarna, kiedy się importuje herbatę, jest określana jako herbata fermentowana. Z technicznego, naukowego punktu widzenia nie jest to prawda. Herbata czarna nie przechodzi rzeczywistego procesu fermentacji. Przechodzi proces ciemnienia enzymatycznego. Dla uproszczenia, który można nazwać utlenianiem, ale w rzeczywistości jest to proces bardziej skomplikowany i chociaż utlenianie jest głównym elementem tego procesu, to zachodzą tam jeszcze inne zmiany chemiczne i fizyczne. Mówi się też z kolei, że herbata zielona nie jest fermentowana, no i to jest z kolei oczywiście prawdą, ale prawie żadna herbata nie jest fermentowana, tylko kilka bardzo niszowych herbat, jak na przykład goisicia japońska czy ałabancia, przechodzą faktyczną, rzeczywistą fermentację w warunkach beztlenowych. Idziemy dalej.
Mit jest taki, że parząc herbatę trzeba bardzo przestrzegać temperatury, w jakiej jest ona parzona. Wiele osób martwi się, że kiedy na opakowaniu wskazana jest temperatura 70 stopni, 75 stopni, to trzeba bardzo dokładnie przestrzegać tej temperatury. Nie jest to prawda. Temperatury podawane przez większość sprzedawców, przez większość producentów są tylko wartościami orientacyjnymi i trzeba je dostosowywać do swoich własnych preferencji. Ponadto wiele herbat świetnie sobie radzi w bardzo szerokim zakresie temperatur. Nawet wydawałoby się bardzo delikatne herbaty japońskie, zielone. W Japonii producenci często parzą zielone herbaty japońskie nawet w temperaturze 90 stopni, a kolejne późniejsze parzenia nawet wrzątkiem. Bo tak bardziej lubią, bo tak im bardziej smakuje po prostu. O temperaturze parzenia herbaty jest całkiem sporo mitów. Na przykład o temperaturze parzenia herbaty białej. Najczęściej podaje się, że herbatę białą powinno się parzyć w temperaturze 80-85 stopni. Niektórzy nawet podają takie absurdalne wartości jak 60 stopni dla herbaty białej. Oczywiście, jeśli tak parzona herbata biała Wam smakuje, możecie ją tak parzyć. Ale sami producenci herbaty białej parzą herbatę białą prawie wyłącznie wrzątkiem, ewentualnie nieco obniżoną temperaturą 90 stopni powiedzmy. To dlatego, że herbata biała w procesie produkcji nie przechodzi procesu zwijania. To są nienaruszone liście, które trzeba naprawdę mocno uderzyć wysoką temperaturą, żeby wydzieliły odpowiednie substancje aromatyczne i smakowe. Generalnie w parzeniu herbaty temperatura wcale nie jest najważniejszym parametrem. Wydaje mi się, że znacznie ważniejsze są takie parametry jak czas parzenia, jak ilość liści, no i przede wszystkim jakość liści, które się parzy. Niektórzy Chińczycy mówią nawet, dobra herbata wrzątku się nie boi. I mówią to o każdej herbacie, nawet o zielonej. Oczywiście, może taka herbata zielona zaparzona wrzątkiem to nie będzie idealny smak tej herbaty, ale nie będzie zła. Więc naprawdę, jeśli macie dobrą herbatę, nie musicie się tak bardzo przejmować temperaturą, w której ją parzycie. Następny mit, trochę podobny do tego mitu o tym, że herbata odwadnia, to jest mit, że herbata wypłukuje magnez z organizmu. No cóż, dużo tutaj o tym powiedzieć nie mogę. Generalnie można by się zatrzymać na tym, że po prostu nie ma naukowych dowodów na to, żeby herbata wypłukiwała magnez z organizmu. Jeśli w jakimś stopniu magnez z wydalanymi płynami z organizmu jest również wydalany, no to jest on wydalany, ale nie w większym stopniu niż kiedy pijemy inne płyny. Oczywiście Stale tracimy różne związki mineralne z naszego organizmu i dlatego trzeba je uzupełniać odpowiednią dietą, a kiedy są ich duże niedobory, no to odpowiednimi suplementami. Następny mit jest moim zdaniem też dosyć szeroko rozpowszechniony w Polsce. Mówi on, że pierwszy napar herbaty się wylewa, albo w innych wersjach, że Chińczycy wylewają pierwszy napar herbaty, a w jeszcze innej wersji, że to Japończycy wylewają pierwszy napar herbaty. Jest to sama treść, forma tego mitu jest bardzo myląca, no bo napar to jest z założenia coś, co jest już gotową herbatą przeznaczoną do picia. I ktoś, słysząc taki mit, że wylewamy pierwszy napar, może zaparzyć herbatę przez 2 minuty, wylać ją, później zaparzyć herbatę ponownie i stracić wszystko, co najcenniejsze w tej herbacie. Więc jest to wbrew jakiejkolwiek logice. Czy Chińczycy wylewają pierwszy napar herbaty? Też nie. Być może źródłem jest to, jak parzy się herbatę w stylu Gong Fu Cha, czyli w chińskim stylu polegającym na parzeniu dużej ilości liści w małej ilości wody, gdzie parzenia są bardzo krótkie. W tym stylu parzenia rzeczywiście czasami płucze się lub budzi się liście herbaty. To jest bardzo krótkie wlanie wody i natychmiastowe jej wylanie. Ale to również nie jest napar herbaciany przeznaczony do picia. Można ten krok porównać z preinfuzją w kawie, czyli z wcześniejszym namoczeniem, ogrzaniem liści, aby przygotować je do właściwego parzenia. Natomiast mówienie o tym, że Japończycy wylewają pierwszy napar herbaty, jest już zupełnie absurdalne, bo w Japonii produkuje się i pije głównie delikatne herbaty zielone, które bardzo szybko oddają swoje właściwości i smak do naparu i nawet krótkie przepłukanie takich liści pozbawiłoby ich bardzo wiele smaku, bardzo wiele wartości, więc nie miałoby to najmniejszego sensu. Herbata ma tysiące lat historii. To jest taki mit i nie mit, bo trochę w tym prawdy, ale nie do końca. Rzeczywiście legendarny cesarz Shennong, który rozpoczął picie herbaty w Chinach, żył przed tysiącami lat, ale współczesna kultura picia herbaty i współczesne style, gatunki herbaty powstały stosunkowo niedawno. W ogóle najwcześniejsze zapiski historyczne o herbacie pochodzą sprzed ledwo 2000 lat, a kultura picia herbaty zaczęła się rodzić może jakieś 1300 lat temu. Natomiast najwcześniejsze gatunki herbaty, które pijemy do dnia dzisiejszego, mają co najwyżej 600-700 lat, a wiele bardzo obecnie rozpowszechnionych gatunków ma mniej niż 100 lat.
Dlatego mówienie o tysiącach lat kultury herbacianej jest takim trochę śliskim stwierdzeniem. Kolejny dosyć często powtarzający się mit o herbacie jest taki, że nie powinno się gotować wody na herbatę, bo pogorszy to jej jakość, a tym samym pogorszy jakość herbaty, którą zaparzy się taką zagotowaną wodą. Niektórzy twierdzą, że zagotowana woda traci tlen, nie jest napowietrzona i tym samym nie zaparzy tak dobrze herbaty. Z chemicznego, z fizycznego punktu widzenia prawda jest taka, że woda już w temperaturze około 40 stopni ma bardzo mało tlenu. Najwięcej tlenu zawiera woda bardzo zimna. Więc czy ta woda będzie miała 90 stopni, czy ją w pełni zagotujemy, to już naprawdę będzie miało znikome znaczenie w kwestii zawartości tlenu w wodzie. Praktycznie żadne. Dlatego nie powinniśmy się tym zdecydowanie przejmować. Większość osób, myślę, że zagotowuje wodę. W dawnych czasach nawet to było wymagane i było jednym z powodów, dla których picie herbaty było takie zdrowe. W czasach, kiedy pito brudną, zanieczyszczoną wodę, gotowanie wody na herbatę było naprawdę zbawienne. Dlatego też większość herbat, kultura picia herbaty rozwinęła się praktycznie na wodzie w pełni gotowanej. Nie ma powodu przejmować się tym, że woda już za bardzo nam zabulgotała, zawrzała. Jedynie być może zbyt długie gotowanie wody faktycznie może negatywnie wpłynąć na jej jakość, kiedy zbyt dużo tej wody odparuje, zmieni się znacznie już skład, zawartość związków mineralnych w tej wodzie, stanie się ona zbyt twarda, ale taką wodę trzeba by naprawdę gotować długo, żeby taka zmiana zaszła, dlatego naprawdę nie trzeba się tym przejmować. Następny, często spotykany mit o herbacie jest taki, że herbata się przeterminowuje. No może nie jest to jakiś taki mit często powtarzany wśród herbaciarzy, ale sam fakt, że ludzie zwracają uwagę bardzo na datę przydatności herbaty, no trochę jest takim podłożem tego mitu. Natomiast klasyczna herbata, klasyczna, czysta herbata bez dodatków, tak naprawdę nigdy się nie przeterminuje. W takim znaczeniu, że nigdy nie stanie się dla nas szkodliwa, kiedy minie jej termin przydatności podany na opakowaniu. Co prawda, niektóre herbaty mogą znacznie stracić na jakości, na smaku, na aromacie, kiedy są przechowywane zbyt długo, ale z kolei inne będą zyskiwać. Albo po prostu zmieniać się w bardzo ciekawy sposób. Na przykład herbaty pu'er, herbaty oolong, szczególnie ciemne, Są powszechnie leżakowane, sezonowane przez wiele lat w Chinach i na Tajwanie i z czasem coraz bardziej cenione. Dlatego też jest takim małym absurdem polskiego prawa, że na herbaty pu'er trzeba nadawać termin przydatności. No naprawdę nie powinno tego być. I na koniec taki dosyć mocny mit, który mnie osobiście bardzo niedawno zaskoczył, dopiero niedawno się o tym dowiedziałem. Jest to mit dotyczący garbników w herbacie. Cały czas się o tym mówi. Garbniki w herbacie to, garbniki tamto, garbniki, czyli inaczej taniny, więc na pewno spotkaliście się z nimi dziesiątki, setki razy. A w rzeczywistości herbata nie zawiera garbników. I naprawdę mnie to zszokowało. Herbata zawiera co prawda substancje, które bardzo przypominają garbniki. W zielonej herbacie katechiny czy inne polifenole w herbacie czarnej na przykład. I te substancje niewątpliwie mają smak garbnikowy, mają taki smak ściągający, bardzo podobny jak garbniki. Ale z technicznego punktu widzenia te substancje nie przechodzą testu barwienia skóry, który definiuje właśnie garbniki. Samo słowo garbniki pochodzi od garbowania skóry, od przetwarzania skóry. I dlatego żadna z substancji zawartych w herbacie nie nadawałaby się do garbowania skóry, dlatego nie jest garbnikiem. Można się zastanawiać, skąd wzięło się takie nazewnictwo, skąd wziął się ten mit. Kiedy herbata trafiła do Europy, nie było gotowej nomenklatury dla herbaty, więc zapożyczono wiele na przykład z wina, które w Europie miało tysiące lat tradycji, a wino rzeczywiście ma garbniki. Dlatego substancje w herbacie, które smakują podobnie jak garbniki w winie, zostały automatycznie nazwane garbnikami. Dla nas, finalnych konsumentów, być może niewiele to zmienia. Tak jak powiedziałem, substancje zawarte w herbacie są podobne do garbników. Są nawet katechiny są czasami nazywane pseudotaninami, czyli pseudogarbnikami. No i smakują właśnie garbnikowo. Nie jest niczym złym mówić o tym, że herbata smakuje garbnikowo, mimo tego, że nie zawiera garbników. Tak samo jak czasami herbata może smakować truskawkowo, mimo że oczywiście nie zawiera żadnych truskawek. Ale Jest naprawdę fascynujące, że jedna z substancji uważanych za główny składnik herbaty w rzeczywistości w herbacie się wcale nie znajduje albo jest nieprawidłowo nazywana. W tym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękujemy Wam za uwagę. Oczywiście mitów o herbacie jest pewnie znacznie więcej. Być może Wy sami znacie jakieś mity o herbacie albo jakieś twierdzenia, co do których nie jesteście pewni i chcielibyście, żebyśmy je zweryfikowali. Piszcie proszę w komentarzach. Jeśli znajdzie się ich znacznie więcej, to z chęcią zrobimy kolejny filmik na ten temat. Dziękujemy i do następnego razu.